A młody wilk będzie stale. Trzymaj pod kontrolą jego dystans, choć niewielki.
Ale jutro też gramy koncert, to zapraszam. Z pewną bardzo miłą, sympatyczną dziewczyną. Dziewczyna, która była sobowtórem Edyty Górniak. Autentycznie, no wiesz, no i się okazuje, że oboje no nie mieliśmy za wiele pojęcia na temat, czy yy, można się przelecieć. No i ona nagle tak podchodzi i mówi, nie, rozpraszam to ciągnięcie, nie? Wie pan co, no jak wczoraj, no ja już tak kojarzę, że no pewnie
Czy złapiesz gołymi rękami ptaka?
Takie dziwactwo na nią, ona na mnie. To się tak magnetyzm taki e, między nami wytworzył.
W końcu dupa cyce.
Taki normalny duży balon.
Żadnej nudy, nowe doznania, odkrycia, eksperymenty, czemu nie?
Taką atrakcją dodatkową był facet z balonem.
W końcu każda ze stron ma swoją korzyść. Zmysłowe ukojenie.
W okolicach godziny trzeciej w nocy jest e, powolne wchodzenie i nagle wydanie głośnego krzyku. Bo to w ogóle jest fajne przeżycie jest. No i pomyliła mnie z lokalnym Czarnoskóry, przystojny mężczyzna.
hydraulikiem.
No i jemu ona bardzo się spodobała. No i wszystko byłoby okej, gdyby podczas pewnej nocy w hotelu, no jego libido nie zadziałało w ten sposób, że on zupełnie nagi gonił ją po korytarzu. Dodam, że gonił ją na trzech nogach, mówiąc: Agnieszka, chodź, nic ci nie zrobię. A miał trzy nogi w tym czasie.